Dziś o północy w Szczecinie zrelacjonujemy dla Was otwarcie klubu Yoyo.
Klub Yoyo to nowy produkt na szczecińskim rynku klubowym. Dzisiaj premiera, dzisiaj tak naprawdę odsłoniliśmy tajemnicę naszego wnętrza, muzycznego świata, do którego zapraszać będziemy w każdy piątek i w sobotę. Naszym rezydentem i główną twarzą muzyczną, tak naprawdę nawet dyrektorem muzycznym została osoba, która od wielu lat znajduje się w czołówce polskich DJ-ów. Jest to Miqro, dla wszystkich najbardziej znany ze starych czasów z klubu Trezor. No i oczywiście Sunrise Festival After Party.
Jak się podoba lokal?
Bardzo ładny lokal, bardzo fajny wystrój. Fajnie zrobiona tamta sala dla gości palących i totalnie inna ta nowoczesna, także może sobie każdy coś wybrać.
Uważam, że bardzo dobrze, że powstają lokale w naszym mieście z muzyką trochę inną niż muzyka tradycyjna.
Wystrój?
Wystrój też jest bardzo fajny, szczególnie podobają mi się lampy LEDowe na suficie.
Na początku przepych, czyli złoto, bogactwo, ma wprowadzić taki element luksusu. Kolejne pomieszczenia to nowoczesna architektura, połączenie światła LEDowego ze starą architekturą starej winiarni, która w pewnym sensie też jest historią Szczecina. No i to wszystko połączyło się w całość, którą dzisiaj możemy zaobserwować. A więcej o tym wszystkim na pewno po weekendzie na naszym oficjalnym fanpage'u zdradzimy kilka kolejnych tajemnic.
I to właśnie się dzieje o północy w Szczecinie. Dobranoc.